sto procent go przegnałem.
Szczura. Heil. Kononowicz. Heil.
Krzysiu, to co, Janek będzie tak siedział w suchym pysku?
Uniwersum trzy złote.
Pozwól mu jednego wypić, Boże, kochany, na twoje urodziny. Daj mu kubeczek.
Kubeczek to za mało. Za dużo.
No kieliszeczek przynieś.
Tomasz Terka, pozdrawiam pana Krzysztofa Kononowicza i ciebie Fiodor, Asrawek, Major i inni konfidenci
Dziękuję.
Masz już wolnego.
do Choroszczy, to już daję panu pięć złotych.
Daj. Wiesz?
Wolne, można wypić.
I mogę porozmawiać trochę?
<laughs>
Co?
Porozmawiać trochę?
To, ale ty, Janek, jesteś, ciebie widać.
A co? A co?
Widać mnie?
Tak, tak, jesteś cały czas.
Siedź na miejscu.
Siedź, Janek, no mówię ci, że widać ciebie. O tutaj, patrz, to widzi ciebie, no ci mówię. No.
Rafał Wiewiora Major to stara kurwa pięć złotych.
Jesteś, możesz gadać.
Dobra, dzięki za pięć złotych.
Janek. Wal z gwinta. Poszedł.
Ale kurwa, bo...
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Hop. Po cichutku.
Tu sponsor patologii.